Widzieli nas?
Dopóki będziemy cicho, nic nam nie grozi.
Co ty gadasz, Hanna? Musimy stąd wiać, za dużo ich tutaj. Ani słowa. Szybko, ruszać się, tempo.
Patrz, Recker! Za mostem! Stare miasto!
Pieprzony ruski szykują niezłą rozpierdolę.
Chcą wyprzeć Amerykanów ze Starego Miasta.
Mogliśmy się przerwać.
Aż na drugą stronę.
Ej, dobrze was widzieć. Na pewno było wam ciężko tutaj dotrzeć.
Gadać. Poniżej zapory mają mobilne samy, są silnie bronione.
Samy poniżej zapory, a my tu, w górze. I wszystkie nasze jednostki, lotnisko też. Zaczynamy tutaj i umieszczamy ładunki wzdłuż zapory?
Widzisz tam po środku? Słaby punkt. Tam pójdzie główny ładunek. To najgorsze 3 godziny w moim życiu. Nie tak wyobrażałem sobie powrót do domu.
Jest Walkiria!
Ta. Płynie prosto w pieprzoną pułapkę.
Podczepić! Podczepić!
Dasz sobie radę?
Surowy królik i wojskowe racje. To jest wyzwanie. Pierdolek!
Linki bezpieczeństwa sprawdź!
Jak będziesz żygać, celuj w przeciwników na ziemi.
Sprawdzić sprzęt!
Dobra, no to widzimy się na dole. Będzie dobrze, musi być kurwa dobrze.
Ładunek! Gotowi! Dawać! Już! Już! Już!
Ale kanał!
Forteca, tu Grabarz 3. Odbiór. Powtarzam, forteca, tu Grabarz 3. Jak mnie zrozumiałeś?
Celują w Walkirię.
Do wszystkich, tu forteca. Czy ktoś mnie słyszy? Nieprzyjaciel wchodzi na nasz pokład. Powtarzam, żołnierze wroga na pokładzie.
Długo nie wytrzymają.
Spróbujmy wylądować na pokładzie.
Ach, w porządku, Rek?
Ale tu tego robactwa! Czyścimy ich i naprzód!
Tak jest! Nie ma czasu!
Cały czas naprzód, Red! Czyście, jeśli mogę!
Trafienie potwierdzone.
Jestem!
Głowa nisko, sierżancie, nisko! Jest trafienie.
Ognia, ognia! Zaraz ich rozwalę!
Dobra, sierżancie! Snajper! Na kładkach!
Dobra, Recker!
Gotowa.
Mam nadzieję, że Garrisona tam nie było.
Gotów do akcji, Recker.
Tu forteca. Mamy żołnierzy wroga na pokładzie. Prosimy o pomoc.
Au, ja pierdolę.
Grabarze! Zbliża się nieprzyjaciel! Musimy się zwijać! Róbcie, co możecie!
Robi się, kryję twoje plecy, ruszaj! Zbliża się śmigłowiec! Giń, gnoju! Spieprzaj stamtąd!
Okej, strzelam!
Wróg zlikwidowany. Strzelam!
Sekunda, przeładowuję! Gotowa do akcji.
Niech się postrzelają! Zrozumiano, strzelam! Rakiety potwierdzone! Pokład czysty! Garrison jest gdzieś w środku.
Szybciej! Muszę ocalić
Dokąd idziemy? Na dół, jeden poziom niżej.
Irish, pamiętasz, co ci mówiłam o mojej wiosce?
No.
Znów to czuję.
Nie mów tak, Hanna.
Dobra. Idziemy dalej. Idziemy dalej.
Ostrożnie. Hanna, lewa. Ja biorę korytarz. Szukaj dalej.
Czysto. Nikogo żywego.
Tędy.
Cóż to, skurwielu! Jezu, hej. Znów mało ci łba nie odstrzeliłem. Dotarłeś. Grabarze wciąż górą.
Oż ty w dupę. Myśleliśmy, że nie żyjesz.
Właśnie. A potem jak mnie zostawiliście...
Gdzie Jinche? Co z nim?
Fajnie, że jesteś. Fajnie. A Jinche ma się dobrze. Zaprowadzę was.
Sierżancie Pakowski, uchodźcy, co z nimi?
Żołnierze, zostańcie z nimi. My pójdziemy do izby chorych.
Pan przodem, sierżancie.
Uważasz na flanki!
Ej, pak! Co się stało w Singapurze? Myśleliśmy, że zginąłeś.
Chcieli mnie wyruchać, ale nie ma chuja.
No i coś ci się język zaostrzy.
Tak bywa, jak człowiek się 1000 metrów czołga przez ściek z dziurą w brzuchu.
To teraz już wiesz, jak blisko jest stąd do piekła.
Rek, ty i ja. Atak synchroniczny. Otwórz drzwi.
Już, już, już!
Strzelam.
Uwaga!
留手来！妈的，
Dobry strzał, sierżancie!
Okej, czysto. Jesteśmy w drodze. Są ze mną grabarze.
Pośpieszcie się!
Lepiej późno niż wcale, żołnierzu. Musimy go stąd zabrać.
Spokojnie, bardzo długo był pan nieprzytomny. Nie powinien pan nawet mówić.
Mój głos to moja broń. Jeśli zamilknę, stanę się niczym.
我让您失望了，对不起。
不慌，你永远是我的后盾。
Przyszli po mnie. Od Changa.
Masz, weź to. Musimy cię stąd wyciągnąć.
Nie potrzebuję żadnej broni, kapitanie. Moi bracia mnie nie zabiją.
Może nie wyraziłem się jasno. Twoi bracia myślą, że nie żyjesz. Jesteś celem, tak jak my. Obiektem przeznaczonym do likwidacji.
Więc muszą mnie zobaczyć. Przekonać się, że wciąż żyję. Wtedy zapomną o misji i złożą broń.
Czyli mamy ich wpuścić na ryzyk fizyk?
Tak.
To był żart. Irish Recker, pilnujcie drzwi.
Mówię serio. Jeśli zaczniemy walczyć, zginiemy. Sam otworzę te drzwi.
Nie mogę ci na to pozwolić. Posłuchaj mnie. Oni od razu cię zabiją. Tylko te drzwi trzymają cię przy życiu.
Przy takich obrażeniach nie powinien nawet wstawać. Przeżył bardzo poważną traumę.
W tym miejscu jestem niewidzialny. Tu już jestem martwy. Wy też! Jeśli się nie ujawnię, jeśli nie będę mógł mówić do braci bez strachu, to już przegrałem. Muszę wiedzieć, na czym stoję. Otwórz drzwi, sierżancie.
喂，兄弟，你被骗了。如果你愿意听，我会告诉你的事情。
Nie rób tego. Ani mi się waż.
金姐，我们已经死，金姐活了，把枪放下。
Już, już dobrze.
金姐活了，我们要告诉其他人，金姐活了。哎，这是野火，对，金姐活了，在地船上面，是真的，金姐活了，金姐活了。
A jednak się udało.
No ale co teraz? Wokół nadal pełno chińskich żołnierzy.
Poznali go. Wieść się rozniesie.
A to co?
Jezu, co to było?
是张的命令。我们在北面有个船，在桥旁边。
To Chang ma okręt gdzieś na północ od nas.
To sukinsyn pogrzebie prawdę i nas wszystkich razem z nią.
Odpowiemy?
Nie mamy nic, nic już nie zostało.
Nawet C4?
C4? C4 akurat mamy dużo, ale co niby mamy z nim zrobić?
Dajcie mi łódź i jak najwięcej C4, ja to zrobię.
Chyba nie mówisz poważnie, Irish.
Nie. Jesteśmy bardzo poważni.
Dobra, ma. Pokaż.
Recker, Irish, chodźcie. Hanna, na pewno chcesz dołączyć?
金钱，你身体健康。
Z Bogiem.
Słuchajcie wszyscy, przygotować mi łódź i załadować na nią C4. Piorunek. Bez gadania, zaraz tam będziemy.
To było niesamowite. Zawsze tak jest?
Zdarza mu się.
Na pewno nie jesteś jego żoną?
Związałam się z tym, co symbolizuje.
Hanna, marzysz czasem, żeby było inaczej?
Pewnie. Oczywiście. Ale póki nie jest, nadal muszę walczyć.
Jesteś w porządku, Hanna. No, to dla pana sierżancie.
Ty zostajesz, Pak?
Macie przeżyć. To rozkaz. Zrobi się, a wy nie dajcie zatonąć Walkirii. Niedługo wrócimy. Ura! Ja pierdolę! Gaz, gazu, Recker! To prosta droga do piachu!
Niech w mordę.
Już blisko!
Forteca! Dla was 3. Zbliżamy się do celu. Odbiór.
Tu forteca. Ten pieprzony okręt wali w nas jak w pętlę, więc się pośpieszcie. Odbiór.
Przyjąłem, forteca. Bez odbioru.
Dobra, zaczynamy!
Naprzód, grabarze, do roboty! To nasz pieprzony dzień! Idziemy na całość.
Na całość! W porządku? Tu nas nie widzą. Szykować się.
Trzyma.
Irish. Bez obaw. To niezawodny sprzęt.
Ta, jasne.
Prosto ze Szwecji.
No to kamień spadł mi z serca. Forteca, tu grabarz 3. Jesteśmy na pozycji, możemy wysadzać. Jak wasz status, odbiór?
Ledwo się trzymamy! Ślijcie ich na dno!
Wysadzaj, Hanna!
Czerwone! Coś jest nie tak! Brak połączenia! Recker!
Kurwa, daj mi to! Trzeba będzie zejść na dół.
Okej, wystarczy jedna osoba. Recker, masz jeszcze jakieś ładunki wybuchowe? Okej, daj mi go.
Nie będziesz ryzykować, Hanna. Jestem Irish, pamiętasz? Mam farta! Daj mi to, dawaj!
Recker, codziennie ryzykuję życie dla mojego kraju. Daj mi ładunek.
Twój kraj potrzebuje cię żywej. Nie zejdziesz na dół, kropka! No dawaj, Recker!
Recker, jak zapali się zielone, naciśniesz przycisk.
Hanna! Skurwysyny!
Gotowe! Naciśnij przycisk, Recker!
Zabijesz ją!
Grabarze, kurwa! Wysadzajcie ten...
Ona się poświęciła, Recker. Oddała życie za wszystko, w co wierzyła.
Forteca tu Ogar, grabarze są już na pokładzie. Wracamy. Macie tam wszystkich? Brakuje nam jednej osoby, ser. Nic nie da się zrobić, musimy się wycofać. Cholera. Zrozumiano. Przywieźcie moich żołnierzy do domu.
Kiedyś lubiłam wyprawy w góry. Ten spokój, prostota.
Miałem kiedyś wujka, wujka Jaya. Nauczył mnie wszystkiego o przetrwaniu w dziczy.
Myślałam, że jesteś miastowy.
Bo jestem, ale mój wujek nie był. Pochodził z Karoliny. Opuścił nas dawno temu.
A gdzie jest teraz?
Nie ma go już wśród nas.
Bardzo mi przykro.
Ta, wiadomo. Nic na to kurwa nie poradzisz. Trzeba iść naprzód, co nie? Dobrze wykorzystać swój czas.
Tracimy tylu bliskich.
Zbyt wielu i za wcześnie.
Czasem myślę, że lepiej tego wszystkiego unikać. Byłoby łatwiej.
Nie no, nie zgodzę się. Pamiętaj albo zapomnij, ale niczego nie żałuj. No, dalej. Powiedz to. Niczego nie żałuję.
Niczego nie żałuję.
Dokładnie, kurwa, właśnie tak. Niczego, kurwa, nie żałuję.
Niczego kurwa nie żałuję.
Brawo.